Dzień dobry, dzień dobry, Beata Tomczyk, psychodietetyka, diet coaching. Witam Was bardzo ciepło na moim kanale na YouTubie, w którym przedstawiam, w jaki sposób wyjść trwale i skutecznie z zaburzonej relacji z jedzeniem, z kompulsywnych zachowań żywieniowych, z napadów na jedzenie, z niekontrolowanych takich zachowań, które powodują, że tak naprawdę przez większość swojego czasu w ciągu dnia myślisz o tym, w jaki sposób, w ogóle myślisz o jedzeniu przede wszystkim, tak? Myślisz o tym jedzeniu, zamiast myśleć o życiu, myśleć o sobie, myśleć o relacjach, o, o rozwijaniu się, o pasjach, o marzeniach, myślisz ciągle o jedzeniu i o tym, jaka ty jesteś w tym jedzeniu beznadziejna i jakie twoje ciało jest w tym beznadziejne. Więc ja w tym pomagam. Ja pomagam z tego wyjść, bo moim celem jest pomóc jak największej liczbie kobiet wyjść z tego. Sama przechodziłam zaburzenia odżywiania i wiem, jaki to jest po prostu syf. I wiem, jak bardzo to spędza sen z powiek i jak bardzo odbiera energię i radość do życia. Bo tak naprawdę kobieta, która jest w zaburzonej relacji z jedzeniem, ona myśli o sobie w nie najlepszych kategoriach i ciągle próbuje udowadniać światu na zewnątrz, jaka to nie jest dobra i że wszystko jest w porządku i że zasługuje. Więc tak naprawdę często też te zaburzenia odżywiania, te problemy z jedzeniem, szczególnie kiedy one trwają dłużej, kiedy one trwają latami, są tak naprawdę takim, takim głosem, takim sygnałem, wołaniem twojego ciała, twojej duszy do tego, żebyś ty się zatrzymała i zobaczyła, co tym, tymi zaburzeniami żywienia, jedzenia przykrywasz w swoim życiu. Co tam jest takiego niewygodnego, co próbujesz udowodnić wszystkim dookoła, albo dlaczego tak źle o sobie myślisz. I to wszystko tak naprawdę możesz rozkminić, możesz sobie rozwiązać i możesz z tego wyjść, co nie znaczy, że teraz będziesz w procesie po prostu rocznym odkrywała siebie, kolejną cząstkę siebie. Tutaj chodzi o to i taką metodę też ja przyjmuję na sesjach i w moich kursach czy programach, abyś ty wyszła z zaburzonej relacji z jedzeniem właściwie już po pierwszym spotkaniu, kiedy ty sobie uświadomisz, że nie jesteś swoimi myślami, że nie jesteś tym, tymi nawykami, tymi automatami w twojej głowie i kiedy ty się od tego odizolujesz, to tak naprawdę wtedy już jesteś właściwie jedną, czy już niemalże dwoma nogami poza zaburzeniami odżywiania, już nie jesteś, nie tkwisz, nie, nie jesteś w tej mentalności, która y, krzyczy na całego, że ty masz zaburzenia odżywienia, ty już jesteś wolna. I to, co potem robimy, to jedynie układanie pewnych puzelków. I takim długim dzisiaj wstępem chcę dzisiaj taki tytuł nadać temu odcinkowi. Zmiany, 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 zmieniam, ciągle zmieniam, ale nie widzę tych efektów. Więc dlaczego ja tych efektów nie widzę? Albo kiedy te efekty zobaczę, czyli oglądasz podcasty, słuchasz mnie, Bierzesz udział w różnego rodzaju kursach czy programach i właściwie mm, czekasz, czekasz, kiedy te zmiany nastąpią, kiedy ty już poczujesz, bo to się czuje, taką wolność żywieniową, takie, takie poczucie, że naprawdę to już ciebie nie dotyczy, że tam jakiś głosik się odzywa, coś tam, coś tam, ale to już w ogóle, to już jest poza twoją jakby, twoim zasięgiem, ty w ogóle na to już uwagi nie zwracasz. No więc jeżeli tkwisz w takiej zaburzonej relacji z jedzeniem już od kilku lat i tak jak mówię, już robisz ten cały background, ale niewiele się dzieje. Czym jest background? To wszystko właśnie, co mówiłam, słuchanie podcastów, czytanie różnych książek, słuchanie na Instagramie różnych kont, które są o tym, czy też mojego YouTube'a. A dalej masz wrażenie, że stoisz w miejscu, to moja kochana, są tego powody. Powody są różne. Główne powody to takie, że prawdopodobnie niewiele, niestety, tak muszę to powiedzieć wprost. Słuchajcie, ja też miałam zaburzenia odżywienia, więc mówię też o sobie, o swojej historii, więc także no, jakby czysta, czyste życie to pokazuje, jakby jak pokazuje. Więc prawdopodobnie może być tak, że ty nie do końca działasz tak, jak powinnaś działać, czyli za mało się, za mało działasz, za mało jest tej takiego intensywnego, aktywnego działania i czasami jest ciężko samemu podjąć się tej aktywności, zmotywować się do tego działania. Dlaczego? Z prostego powodu, bo z tyłu jest wewnętrzny krytyk, jest perfekcjonizm, jest, są przeszłe doświadczenia, jest kultura diet, jest dookoła są ludzie, którzy wszyscy są na diecie, ale mają problemy z jedzeniem i ciężko jest nam po prostu z tego wyjść, bo my często normalizujemy takie rzeczy. Normalizujemy sobie to, że a, no nie jest tak źle, nie jest tak źle, dobra, zajmę się tym potem. Normalizujemy takie toksyczne sytuacje, takie toksyczne relacje z jedzeniem, takie, takie nawet zachowania wobec samej siebie. Przecież tak każdy robi. Druga kwestia, czyli tak, mało, mało tutaj jakby tego twojego działania, bo mało motywacji, bo mało takiego zaangażowania, bo twoje nastawienie no być może nie jest takie, jak do końca powinno być, które cię po prostu nie wspiera, no po prostu cię nie wspiera, więc to wszystko powoduje, że ty gdzieś tak stoisz, ale właściwie ruszasz się do przodu, ale tak niewiele jest tych efektów. Więc to jest główny, główny powód tak naprawdę, yy, dlaczego ty tutaj nie, jeszcze gdzieś tam tak jakby nie możesz yy, tej relacji z jedzeniem mieć takiej, jakbyś chciała. Drugi powód to gdzieś masz, niestety muszę też to powiedzieć, jakieś takie ukryte profity z tego. Generalnie y, większość Polaków, y, dziewięćdziesiąt dziewięć procent żyje w takim, w takim systemie ofiary. Ja też w tym jestem, nie wiem, czy jeszcze nie jestem, czy już jestem, bo cały czas nad tym też pracuję, bo to jest, wiecie, to, to się nie dzieje od tak, to, to trzeba troszeczkę tam w tej głowie sobie pozmieniać, żeby to się ułożyło, osiad-, osadziło. Więc żyjesz w takiej roli ofiary, bo, bo jakby czerpiesz z tego pewne profity. I tych profitów też może być oczywiście bardzo dużo, ja tylko kilka wymienię. Na przykład wtedy możesz się nad sobą użalać, nie musisz niczego zmieniać. Inny profit to jest taki, że Skoro ty tak źle o sobie myślisz, no to już jakby nikt inny ci nie dokopie, albo jak ci dokopie, dowali, powie coś nieprzyjemnego o tobie, no to jakby i tak o tym wiesz, i tak taka jesteś, więc tak nie zaboli. Kolejna kwestia to jest taka, że prawdopodobnie maskujesz inne różne problemy w twoim życiu. Maskujesz, czyli jest wiele różnych obszarów, którymi powinnaś się zająć, którymi czujesz, że powinnaś się zająć, no ale przecież ty masz problemy z jedzeniem, więc no, nie możesz pójść z koleżanką na, na, do restauracji, nie możesz wyjść ze znajomymi do kina, nie możesz mieć dobrej, bliskiej relacji z mężem, przecież twoje ciało jest takie, a nie inne, więc ty się ciągle gdzieś tam wy-, wycofujesz, izolujesz, nie pokazujesz się, bo jesteś przecież taka brzydka. I, yy, i jakby to daje ci takie, takie, takie zamknięcie przed światem, przed życiem, przed rozwojem, przed swoimi pasjami, no bo przecież ja mam zaburzenia odżywienia i nie wyjdę do tych ludzi, nie, nie zrealizuję tych swoich marzeń, no bo, no bo właśnie. I trzecia kwestia, taka bardzo częsta, to jest tak jakby mm, nie masz kontroli na zewnątrz, bo twoje życie ci się przydarza, bo, bo nie do końca masz wpływ, tak myślisz sobie na to, co, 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 czego doświadczasz w swoim życiu, więc chociaż tą cząstkę swojego życia będziesz kontrolowała. No i tak to właśnie wygląda, że my sobie jakoby łatamy różne gdzieś tam problemy, różne sytuacje w naszym życiu, to co jest trudne i czym sobie nie radzimy, tymi właśnie problemami z jedzeniem, z jedzeniem. I kiedy ja postanowię wyciągnąć na wierzch te moje zaburzenia odżywiania, te wszystkie zachowania z wagą, z mierzeniem się, z ważeniem, z liczeniem kalorii, z tym, jak w sklepie się zachowuję, to wtedy mogę tak naprawdę jakby wiem, nad czym pracuję. I to jest takie istotne, takie ważne, żeby przyznać się, żeby przyznać się do tego, że rzeczywiście no tak to wygląda, no tak to wygląda, oglądnę to z prawej, z lewej, pod mikroskopem, pod lupą, powącham to i ja wtedy rzeczywiście mogę, jakby wiem, nad czym pracować. Więc zaburzeniami, tak jak problemami, nie zajmujemy się, nie doglądamy, nie, do, nie podlewamy, tylko pracujemy nad nim, nad nimi, żeby się z nich uwolnić, rozwiązujemy to. Więc jeżeli już wiesz, dlaczego tak to u ciebie może wyglądać, może być już, być może już tutaj poczułaś siebie, swoją przestrzeń, swój obszar i widzisz, jak to jest, to teraz chcę ci powiedzieć w kilku zdaniach, jeżeli już masz kawę na ławę, w jaki sposób przyspieszyć to, w jaki sposób te efekty zobaczyć. Przede wszystkim ty musisz mieć nastawienie zupełnie inne niż do tej pory. Jeżeli chcesz być w punkcie A, czyli jeżeli jesteś w punkcie A, czyli w miejscu, w którym masz te niekontrolowane zachowania, takie te sytuacje, w których ty nie chcesz w swoim życiu, masz już dość po dziurki w nosie, ulegać swoim zachciankom, swoim napadom, swoim emocjom, rozładowywać napięcie w taki sposób, albo mierzyć się, ważyć i tak dalej, albo jeść ukradkiem z lodówki, albo nie iść na tej restauracji ze znajomymi, bo się wstydzisz, boisz, na weselu się boisz, myślisz ciągle o tym serniku, wiecie, o co chodzi dokładnie na pewno. Pójdę dalej, nie chcesz jeść z kosza, nie chcesz jeść i pluć, nie chcesz wymiotować, to wszystko to są zaburzenia odżywiania, to ty potrzebujesz wiedzieć, jak będzie wyglądała perspektywa w punkcie B. Tak, jesteś w punkcie A, chcesz być w punkcie B, więc jak tam jest w tym punkcie B? Jaka jesteś? Jak jest, jaka jest twoja relacja z jedzeniem? Jak to wszystko wygląda? Co ty wtedy czujesz?
I tak naprawdę już teraz musisz pokazać swojemu umysłowi, bo to wszystko tam siedzi, że ty już teraz chcesz z takiej perspektywy reagować. Co to znaczy? Nie mówię ci tutaj, żebyś teraz nagle przestała się jeść zaburzeniowo i że już ten stres ma ci minąć z dnia na dzień od tak pyk, bo to tak nie minie. Ale proszę cię o to, żebyś w, mikro, w mikroprzestrzeniach, w mikrosytuacjach już zmieniała te swoje podejścia, zachowania i właśnie to swoje nastawienie, czyli tak zwana szklanka do połowy pełna, a nie pusta. Kiedy stoisz przed lusterkiem i zaczynasz siebie oceniać, już idziesz, jedziesz takim tym swoim standardowym, że no tutaj boczki się wylewają, tej bluzki nie założę, bo, no bo tutaj wystaje wszystko i jest brzydkie, to ty już wtedy, kochana, potrzebujesz tak naprawdę zatrzymać to, zobaczyć z takiej perspektywy trochę obserwatora i powiedzieć sobie, no co tutaj się wydziawa, wy-, zadziewa, co ja tutaj robię, czy znowu chcę sobie dokopywać, jeżeli tak, to dlaczego? Wiem już dlaczego, bo znam swój background i znam swoje ukryte powody, więc skoro tak, no to znowuż, czy ja decyduję się dojrzale wyjść z tego, czy, czy jednak przyznaję się przed samą sobą, że nic z tym nie chcę robić. Więc jeżeli ja wybieram wyjść z tego i uzyskać wolność żywieniową, odzyskać swoją dorosłość, dojrzałość i spokój, to ja teraz postanawiam zobaczyć, że mój umysł znowu podsyła mi te wszystkie niewspierające myśli i świadomie po prostu się temu przyglądnąć, po prostu przyglądnąć się temu, czyli tak zwaną defuzję myśli zrobić. Ja nie jestem tymi myślami. To jakaś stara Katarynka, która no po prostu się zadomowiła w moim życiu. To wszystko, nic więcej. I wtedy zaczyna się zmiana. I wtedy ty wpuszczasz światło do swojego umysłu i ten umysł nagle z takiego, wiecie, du, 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 o, co tutaj się dzieje? O co chodzi? Czego ona teraz nagle nie idzie w to, nie gra w to razem ze mną? I wtedy zaczyna się zmiana. Wtedy zaczyna się już to nastawienie inne, tak? Czyli ty zobaczyłaś szklankę do połowy pełną, a nie pustą. Nie wchodzisz w tą zabawę już z tym umysłem, tylko świadomie przekierowujesz uwagę na to, że ty jesteś obserwatorem i przekierowujesz uwagę na to, co tutaj się wydarzy zaraz i co wyjdzie z twoich ust i z twoich myśli, tak? Ty te myśli zauważasz, ale chodzi o to, czy ty się w nie angażujesz, czy tylko je obserwujesz, bo ty już z perspektywy B patrzysz, bo ty już wiesz, czego ty chcesz, jak to wszystko wygląda, bo jesteś ze sobą szczera. Więc to jest bardzo, bardzo, bardzo istotne nastawienie. I kolejna kwestia, o której dzisiaj chcę powiedzieć, to się musisz otaczać rzeczami, jakby przestrzeniami, gdzie ciągnie cię do góry, a nie w dół. Czyli nie oglądasz treści, które cię demotywują, nie oglądasz sportsmenek, które wyglądają pięknie, ładnie, zgrabnie i powabnie i ciebie to irytuje. Nie oglądasz mm, jakichś takich, nie wiem, podcastów, gdzie ci mówią, że powinnaś kończyć jedzenie z, jedzenie z lekkim uczuciem niedosytu, albo nie wchodzisz w takie fajne gierki kultury diety, że ktoś jest jabłkiem, ktoś jest gruszką i teraz ubierzmy się na gruszkę, ubierzmy się na jabłko, albo zróbmy sobie mały deficyt, deficycik, żeby tutaj szybciej przyspieszyć właśnie proces odchudzania, w ogóle sobie zróbmy trzysta kalorii i wpadnijmy w kolejne zaburzenia odżywiania. Więc czym ty się otaczasz? I teraz tak, jeżeli ty jesteś w grupie w ogóle kobiet, które mają takie same cele, takie same mają historie też przede wszystkim, to ty już w ogóle podpinasz się pod tą energetykę takiego mindsetu naprawdę mocnego i wtedy to już w ogóle bardzo często jest tak i ja to przetestowałam na sobie, i zaraz o tym powiem kilka słów, że to się dzieje samo w pewnym momencie. Ty przesiąkasz tą energią tych kobiet, tych kobiet, które cię prowadzą, tych kobiet, które cię wspierają i one nie pozwalają ci już spaść w dół. I powiem Wam o, w odniesieniu do mojego, do mojego jakby mojej historii, gdzie ja mm, pracowałam nad tym, aby tutaj też w moim biznesie się bardziej rozwijać i rozwijać i pamiętam, miałam taki kurs, który zastanawiałam się, czy wziąć w nim udział, czy nie wziąć w nim udziału. Taka oczywiście grupa kobiet. I do końca, pamiętam, do ostatniego dnia zastanawiałam się, kupić, nie kupić ten kurs. Autentycznie to było niedawno. I stwierdziłam, jakoś tak czułam, że dobra, spróbuję, zainwestuję w siebie, bo już jakby też nie patrzę pod kątem stracenia pieniędzy, tylko zawsze to jest inwestycja, zawsze, ale to zawsze coś wyciągnę dla siebie. Więc zapisałam się na ten kurs, no i jestem na tym kursie, słucham jakiegoś tam, jakiejś wizualizacji, którą mam zrobić i nagle tak słyszę, że kurczę, znam tą wizualizację, więc pewnie nic się nie zadzieje. A, a to zbita. Więc stwierdziłam, dobra, no już zapłaciłam, jestem, zrobię tą wizualizację, tylko że dotyczyła sprawa innego tematu niż ostatnio jakby brałam na warsztat z tą właśnie wizualizacją. No i zaczęłam tą wizualizację, wczułam się w całą tą treść, która była przesyłana przez osobę prowadzącą. No i pomyślałam sobie, pewnie się niewiele zadzieje. Niewiele się zmieniło, aż nagle po dwóch godzinach dostaję po prostu kawę na ławę, potwierdzenie tego, jak bardzo to mocno zadziałało w moim umyśle, bo przyciągnęłam to, nad czym pracowałam. I jak ja to zobaczyłam, to pomyślałam sobie, nie, no po prostu ja nie wierzę, ja nie wierzę. <laughs> Wiecie, ja nie wierzę. A teraz o tym mówię, bo to tylko była chwila, kiedy ja nie wierzyłam. Potem sobie przypomniałam, że przecież tak to działa. Jak to działa? Że ty masz zająć się procesem, a efekt zrobi się sam. Co to znaczy zajmij się procesem? Bądź ze sobą na maksa szczera, rób te mini kroczki, podepnij się pod takie grupy osób, pod takie osoby, które cię będą ciągnęły w dół i powiedzą ci przestań patrzeć na szklankę do połowy pustą, tylko że jest do połowy pełna. Co to znaczy jeszcze w innym przypadku? Przestań mówić sobie, że przećwiczyłaś tylko dziesięć minut, poćwiczyłaś aż dziesięć minut, albo że znowu się objadłam, ale już więcej świadomości było w tym objedzeniu się. Widzisz, może być wszędzie szklanka do połowy pełna i tu nie chodzi o to, żeby teraz sobie słodzić, żeby teraz rzeczywiście mm, jakby tuszować rzeczywistość. Nie! Ty w ten sposób przekierowujesz uwagę na inne aspekty, które się rzeczywiście zadziewają. Rzeczywiście się zadziewają. Nad refleksją, która się pojawiła, nad zmianą myślenia, która się pojawiła, że mniej zjadłaś niż zwykle. To są te mikrozmiany, które robią tą przestrzeń w tym mózgu i stawiają cię w punkcie B.
No więc ja bardzo mocno poczułam sobą, że trzeba naprawdę pracować, jakby pracować w takim sensie być w tych przestrzeniach, które cię ciągną do góry, a wyciszać coraz mocniej i coraz bardziej te przestrzenie, które ciągną cię w dół, więc nie otaczaj się rzeczami, które ciągną cię w dół. Nie patrz na rzeczy, które cię irytują na ten moment. Nie idź do sklepu, kiedy jesteś bardzo zdenerwowana i czujesz, że się objesz. Jakby nie dokładaj sobie. Nie rozmawiaj na tematy, które cię ciągną w dół, o dietach, o narzekaniu. Nie słuchaj muzyki, która cię ciągnie w dół. Włącz sobie jakąś fajną muzykę, która cię pobudzi do życia. Poćwicz sobie jakąś fajną technikę wizualizacyjną czy z emocjami. Połóż się wcześniej spać. To jest środowisko, to jest przestrzeń, gdzie, którą ty zapraszasz do swojego życia, która pozwoli ci szybciej osiągnąć te efekty. I naprawdę w pewnym momencie nawet nie wiesz, kiedy ty śpisz, a w twoim mózgu tam się mieli, mieli, mieli i nagle wstajesz rano na innym w ogóle poziomie twojego nastawienia do zaburzeń odżywiania. Wpadaj w ogóle do mojej grupy, do mojej grupy zamkniętej na Facebooku w programie coachingowym Wyjdź z napadów objadania się i niechcianych zachowań żywieniowych. Kochana, przygotowałam dla Ciebie opcję ratalną. Czyli masz trzy raty, płacisz pierwszą ratę teraz, drugą za miesiąc, trzecią za trzy, dwa miesiące po dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych zamiast teraz naraz osiemset osiemdziesiąt osiem. Taka oferta jest absolutnie na wyciągnięcie Twoich rąk. Jeżeli mówisz w tym momencie, że nie, znaczy, że po prostu, kurczę, muszę to <laughs> powiedzieć, nie chcesz wyjść z zaburzonej relacji z jedzeniem, po prostu nie chcesz wyjść, bo gotowość to nie jest, że ja teraz muszę mieć wszystko w życiu poukładane, muszę mieć wszystko już porozwiązywane, tu choroba, tam choroba, tutaj jakieś wydatki. Guzik, prawda, to jest ten z tyłu, co cię pcha, i czy co chce cię zatrzymać w tym miejscu, w którym jesteś i też musisz to zobaczyć, bo ja też to kiedyś miałam, że nie zainwestuję w ten kurs, w ten webinar, nie pojadę tam czy gdzieś indziej, bo przecież nie mogę teraz, nie mam pieniędzy, nic to nie zmieni. Ble, to jest, to jest gadanie, wiecie, żeby tylko gdzieś tam przykryć to, że jednak czerpię pewne profity z tego. Więc kochana, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych każda z nas jest w stanie gdzieś tam wyłożyć, nie kupując sobie jakiejś tam innej pierdółki, czy nie robiąc sobie paznokci. Czasami też i tak. Ale pomyśl sobie, gdzie będziesz za dwa miesiące po tym programie, kiedy ja cię wyciągnę z tych zaburzeń odżywiania. Gdzie będziesz, w jakim miejscu twojego życia? Jak ty się będziesz czuła, wolna żywieniowo, gdzie jedzenie nie będzie tobą rządziło, władało, gdzie nie będziesz musiała ważyć, mierzyć i bać się jedzenia i wreszcie odzyskasz tą swoją godność człowieka, którą wiem dobrze, bo miałam zaburzenia odżywiania, jak można sobie ją obniżyć, zatracić i porzucić siebie tak naprawdę w tym wszystkim. Więc zobacz, już w tym momencie, słuchając tego, myślę, że czujesz, jak bardzo mocne jest to nastawienie twoje. Nastawienie można oczywiście podbić różnymi narzędziami, metodami, technikami, które też i ja już moim podopiecznym na, w tym programie jutro wyślę razem z nagraniem. W ogóle poniżej tego dzisiejszego odcinka możesz sobie odsłuchać przedsmak tego, co będzie w tym programie, ponieważ udostępniam Ci pierwsze nagranie, które już jutro moje kursantki dostaną, więc sobie posłuchaj, tam mówię o tym nastawieniu bardzo, bardzo mocno i już masz trzy praktyczne ćwiczenia, które możesz zastosować, aby już tą jedną nogą być w, w tym punkcie B. Tylko pytanie, czy ty na pewno chcesz? Bo czy jesteś gotowa, to już wiesz, że jesteś, bo bierzesz pod pachę lęk, niepewność i to, że będzie czasami pod górkę i działasz. Tylko ja się pytam ciebie, czy ty chcesz? Bo jak chcesz, to znajdziesz sposób, miejsce, rozwiązanie, żeby wpaść do, do mojego programu, ale jeżeli ty nie chcesz, to ba- dalej będziesz słuchała tych różnych podcastów, nagrań i, i będziesz w jakiś sposób odkładała siebie. To też jest pytanie dla ciebie. Ja wiem, że ten, ten odcinek dzisiaj jest trochę taki <laughs> niewygodny i taki trochę bezpośredni, ale tak poczułam, że, mm, że sama po swoich doświadczeniach, wiecie, to, to jakby życie mi pisze te wszystkie scenariusze, potrzebuję podzielić się z wami tym, czego sama doświadczyłam. I jakby może czasami trzeba ten kubeł na zimnej wody na siebie wylać. Czasami też takie zderzenie się z prawdą, ze samą sobą jest naprawdę drogocenne i ważne, bo ty możesz powiedzieć, okej, no to ja nie chcę, ale bądź ze sobą szczera, bo wtedy nie będziesz wyjadała siebie i swojej energii na zewnątrz każdego dnia, kiedy będziesz powtarzała sobie, że ty jednak chcesz z tego wyjść, chociaż to jest guzik prawda. <laughs> Znowu było mocno. <laughs> Wybaczcie mi dzisiaj, ale jakoś tak czuję. Więc zastanów się, jesteś dzisiaj w punkcie A, gdzie chcesz być w punkcie B? Czy chcesz być w ogóle w punkcie B? Jeżeli chcesz, co zrobisz, żeby być w tym punkcie B? Czy jednak ten głos z tyłu jest tak istotny, jest tak ważny, jest tak silny, że jest ci ciężko go przemóc? Jeżeli tak, a czujesz, żebyś jednak chciała, przyjdź do mnie na bezpłatną konsultację, porozmawiamy o tym, z przyjemnością ci pomogę. Też zostawiam linka pod spodem do kalendara, gdzie wybierasz sobie dowolny termin i możemy o tym też porozmawiać, a rozmawianie, mówienie o tym też uwalnia, bo też wtedy jesteś przy sobie blisko i możesz wywalić na wierzch, a mi możesz zaufać. Ja w tym siedziałam po uszy przez dziesięć piętnaście lat, jak tak teraz sobie pomyślę. I naprawdę chciałabym, żeby ten proces był szybszy w moim przypadku, no ale wtedy nie poprosiłam o pomoc nikogo. Więc ty mnie nie zaskoczysz. Nie zaskoczysz mnie swoją historią. Nie zaskoczysz mnie tym, że powiesz mi, dobra, nie chce mi się. Bo mi też się wtedy nie chciało czasami i też czerpałam z tego profity. Niczym mnie nie jesteś w stanie zaskoczyć, bo wszystko przerabiałam na sobie. I ja tu jestem po to, żeby ci pomóc, nawet z tymi najgorszymi tematami poradzić sobie i uporać, bo nigdy cię nie ocenię. Nigdy cię nie ocenię. Kochana, kochani, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli wam się podobają treści, które wam przedstawiam. Wpadajcie do programu, zostawiam wam tutaj linka poniżej. Jeżeli chcecie, umówcie się ze mną na właśnie bezpłatną konsultację, gdzie jeszcze sobie o tym porozmawiamy. Jutro startujemy, co prawda, ale tak naprawdę jeszcze możesz spokojnie dołączyć do końca tygodnia do tego programu. Ja tutaj jestem dla ciebie. Życzę ci, żeby twoja relacja z jedzeniem była spokojna, jak jesienny, spokojny deszcz, który jest bardzo oczyszczający i bardzo potrzebny i też bardzo odżywiający. Trzymajcie się cieplutko, cieplutko. Pa, pa!